Kochani, kolejna mała inspiracja kulinarna, koktajlowa, tym razem również. Tak zwany czyściciel. Obniża krzepliwość, oczyszcza krew, wzmacnia naczynia krwionośne, działa przeciwmiażdżycowo, działa krwiotwórczo, również odkwaszająco. Składniki banalnie proste. Możemy skorzystać jeszcze z dostępnych owoców. Jeden grapefruit, jeden pomarańcz, pół cytryny, szklanka wody. Dodajemy szczyptę soli kłodawskiej, łyżeczkę kurkumy, szczyptę chilli. Owoce obieramy, razem miksujemy, podajemy i konsumujemy. Smacznego!